Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się za jezioro Galilejskie, czyli Tyberiadzkie. Szedł za nim wielki tłum, bo widziano znaki, jakie czynił na tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami. A zbliżało się święto żydowskie, Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co miał czynić. Odpowiedział mu Filip: za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z uczniów jego, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby. Lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zatem rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, które zostały po spożywających, napełnili dwanaście koszów. A kiedy ci ludzie spostrzegli, jaki cud uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza Ewangelia opowiada o jednym z największych cudów Pana Jezusa. Dość powiedzieć, że wszyscy ewangeliści bez wyjątku wspominają o tym cudzie. To bardzo nietypowa sytuacja, że wszyscy ewangeliści wspominają o tym momencie. Przede wszystkim dlatego, że jest to zapowiedź Eucharystii, zapowiedź sakramentu Eucharystii, w którym wszyscy, kto ile chce, otrzymuje.
Pełen zapas. Jest to zapowiedź tego cudu, który będzie największy, obecności Pana Jezusa wśród nas. Ale także dlatego, że Pan Jezus nasycił taką wielką ilość ludzi. Jest to fizycznie tak bardzo spektakularny cud, że naprawdę musi robić wrażenie. Ewangelista zaznacza, że mężczyzn było tam na tym wzgórzu pięć tysięcy. Żydowski sposób liczenia. Trzeba jeszcze wziąć pod uwagę kobiety, być może ich żony, dzieci. Można szacować, że było to około dwudziestu tysięcy ludzi. Pięć chlebków, dwie ryby i dwadzieścia tysięcy ludzi jest nasyconych. Jak jest napisane, każdy otrzymał tyle, ile chciał. To znaczy, że jeśli ktoś poprosił o piętkę, o kromkę, tyle właśnie otrzymał. Ale jeśli ktoś powiedział, proszę, dajcie mi pięć chlebów, tyle właśnie dostał. Maksimum. Tyle, ile kto chciał. Tyle, ile kto chciał, otrzymał. Nieprawdopodobny cud. Tyle ludzi najedzonych totalnie. Tak, że już więcej nie mogli zjeść. I rzeczywiście aż tyle zabrali tych chlebów, tego jedzenia, że wręcz pozostawiali to, co zostało, to jakieś ułomki. Porozrzucali na trawę. Nie wiadomo dlaczego. Może był jakiś fragment niedopieczony, niesmaczny. Może był jakiś fragment, który był troszeczkę ubrudzony, spadł na ziemię. Może ktoś wziął tak dużo, że nie mógł tego zjeść i zostawił resztę. Może jakieś dziecko zabrało fragment, podotykało i wyrzuciło na trawę. Tak dużo ułomków, tak dużo tego, co zostało, że ostatecznie apostołowie, kiedy zebrali te ułomki, zostało aż dwanaście koszów. Nie wiadomo, co później z tym zrobili, czy rozdali dalej biednym, czy nosili to ze sobą, czy gdzieś przekazali. Ale było tego tak dużo, że nie mogli ci ludzie tego zjeść. Taka obfitość, taki wielki cud, nieprawdopodobny. Często skupiamy się na tym, że ci ludzie zostali najedzeni tak, jak chcieli. Ale momentem bardzo pięknym w tej Ewangelii są właśnie ułomki. To, co zostało. To, co gdzieś tam zgubiło się w trawie. I co Pan Jezus nakazuje swoim apostołom zebrać do koszy. Używa tutaj bardzo ciekawych słów. Mówi, zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. To słowo zginąć jest użyte także w innym bardzo pięknym momencie Ewangelii według świętego Łukasza. Przy powieści o synu marnotrawnym. Kiedy syn się gubi, jego ojciec, kiedy ostatecznie go wita, jest cały przeszczęśliwy i mówi, trzeba się cieszyć, ponieważ ten syn, który był nieżywy, znów ożył. Ten, który się zagubił, ten, który zginął, odnalazł się. To samo słowo, które opisuje zgubionego syna, który zginął, zaginął. I te ułomki, które trzeba zebrać, żeby nic nie zginęło. Można więc pokusić się o takie porównanie, że te ułomki nie tylko oznaczają chleb, który spadł na ziemię, ale chodzi o tych, którzy zginęli, którzy się zagubili i których Pan Jezus tak bardzo chce podnieść. Ta Ewangelia jest w gruncie rzeczy bardzo o nas. O wszystkich, którzy są w jakiś sposób ułomkami. Może zwłaszcza o tych, którzy czują się najbardziej odrzuceni, którzy bardzo, którym bardzo ciężko jest żyć, czy to w rodzinie, czy w społeczeństwie, ponieważ czują, że są odrzuceni ze względu na swoją jakąś trudność, czy to na fatalny charakter, czy jakąś chorobę. Są odrzuceni, jak te ułomki na ziemię. I Pan Jezus w tej Ewangelii pokazuje, chce was podnieść, żeby żaden nie zginął, żeby żaden ułomek nie był sam. W języku hebrajskim to jest bardzo ciekawe, że słowo ułomek oznacza również niesamowitą obfitość, niezwykłą obfitość. Kiedy Pan Bóg jest obfity w miłosierdzie, to właśnie jest obfity w ten sposób, jak te ułomki. To jest dziwne, bo to są dwa różne bardzo słowa. Z jednej strony ułomek, to co jest odrzucone, a z drugiej strony totalna obfitość. Czyli te ułomki w tej Ewangelii, które są podniesione, reprezentują wspaniałą obfitość. Co też bardzo interesujące, Pan Jezus każe zebrać te ułomki do koszy, których jest dwanaście. W Biblii numer dwanaście to zawsze pełnia, to zawsze jakiś fundament. dwanaście pokoleń Izraela, dwunastu apostołów, dwanaście warstw fundamentu w Jeruzalem, mieście niebiańskim. To jest to, co stanowi podstawę, fundament, pełnię. To, co stanowi Kościół. Można więc zrozumieć tą Ewangelię w ten sposób. Te ułomki, ci, którzy czują się odrzuceni najmocniej, są może właśnie przez Pana Jezusa najmocniej poszukiwani, ukochani. I ci, którzy zostaną zebrani, żeby nie zginęli, stanowią pełnię, mogą poczuć się wreszcie pełni przy Panu Jezusie. I mogą uświadomić sobie, że stanowią fundament Kościoła, że stanowią fundament przyszłego Jeruzalem, nieba, że to oni są podstawą. Ci, którzy po ludzku są najbardziej odrzuceni, ci, którzy najbardziej poszukują zrozumienia Pana Jezusa, ci dostają pełną obfitość, całość. I jeszcze jedno wezwanie w tej Ewangelii. Pan Jezus, co ciekawe, sam nie zbiera tych ułomków. Nie chodzi po polu i nie zbiera ich osobiście. Ale prosi swoich apostołów, nakazuje im, wy zbierzcie te ułomki, wy zabierzcie je do koszy. Apostołowie to rodzący się Kościół. To także my. To jest obraz nas. Nie tylko księży, ale ojców, matek, rodzin całych, także młodych osób.
Ci apostołowie, którzy mają podnieść ułomki, to są ci, którzy są wysłani do tych, którzy są najbardziej potrzebujący. Może największe przesłanie z tej Ewangelii, oprócz tego, że Pan Jezus naprawdę chce nas podnieść jako ułomki tych, którzy najbardziej potrzebują i chce z nas uczynić całość, pełnię, chce nam dać się poczuć pełnowartościowymi, to także to, żebyśmy poczuli się w misji, że to my mamy te ułomki podnosić. Może jest tak, że jest ktoś w rodzinie, w sąsiedztwie, kto najbardziej potrzebuje bycia podniesionym. To jest jak ułomek. Może ten czas wakacji jest także dobrym momentem, żeby do takiej osoby zadzwonić. Może przypomnieć się po latach, albo odwiedzić na herbatę, na kawę, albo przynajmniej napisać list, może pomyśleć, może pomodlić się za taką osobę, żeby taka osoba poczuła się podniesiona. Dlaczego? Dlaczego warto? Ponieważ wszystkie te ułomki, tak samo jak my, pochodzą z jednego wielkiego cudu Chrystusa. I dlatego każdy jest wartościowy po to, żeby go podnieść i uczynić z niego pełnię, pełnowartościową osobę. Amen.